Witajcie, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. Witam Was w już pierwszej części odcinka czwartego pierwszego sezonu. Nie wiem, ile będzie części, ale część będzie jedna trwała 15 minut. I jak minie 15 minut, po prostu kolejna, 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 a potem ostatnia może być najwyżej krótsza. Także już bez przedłużania. Zacznijmy odcinek czwarty. Mi udaje się uniknąć śmierci od kłów wampira. Magazyn publikuje jej artykuł, a jej relacje z Wiktorem przybierają trudną postać. No, a jakże mogłoby być inaczej? Będziemy grać. Dobrze, kochani, czekajcie chwilę. Już jestem z wami ponownie, kochani. One istnieją. Rozdział się nazywa One istnieją. Wiktor, proszę, nie rób tego. Jego kły dotknęły szczupłej ręki mi. Mnie! Wahał się. Nie kąsał jej. Ciężko się powstrzymać. To mi się tylko śni. To nie sen. Trzeba się ratować. Muszę natychmiast się obudzić. Obudzić się. Lecz koszmar nie zniknął. Proszę, nie rób tego. Siadaj. Wiktor posadził Miję w fotelu. Spiął się, zacisnął pięści i zamknął oczy. Kim jesteś? Nie odpowiedział, odszedł, otworzył okno, wypuszczając do wnętrza chłód nocy. Boże, to było straszne troszkę. Czego on mi to zrobił? Myślałam, że się polubiliśmy. Tego nie może być. To nie, to jest sen. Twoja rana na ręce, za dnia, w aucie i teraz. Zbyt długo jestem obok niej. Zapach krwi nie sprzyja samokontroli. Ale wygląda na to, że wszystko już w porządku. Kim jesteś? Wiktor odwrócił się powoli. Jestem tym, który może żyć wiecznie. Wampirem, tak? Wampiry tylko mogą żyć wiecznie. Boże święty. On jest wampirem. Ja nie wiem. Nie mogę. Nie, po prostu. Trwa od zmroku do świtu. Tym w żyłach, którego płynie dawna płynie obca krew. Bo niech nie mówi o krwi. Nie, nie. Sama wiesz, kim jestem. To niemożliwe. Jak widzisz, możliwe. Zabijesz mnie? Nie, Mia. Wiktor zrobił dwa kroki w jej stronę. Dziewczyna wcisnęła głowę w ramiona. Nie bój się, cholera, to brzmi głupio. Jak możesz się nie bać?
No właśnie, jak mam się nie bać, jak zobaczyłam coś takiego. Nie podszedł bliżej. Zobaczyłaś potwora i oczywiście, boisz się. Nie, nie nazwałabym tego potworem, ale no... Nie wiem, no nie podejrzewałam, że ktoś taki jak ty może się tak zachować. Może to atak, może to głód, nie wiem. Ale uwierz mi, nie dotknę cię. Ze mną już wszystko w porządku. Mia była w szoku, nie wiedziała, co robić, co powiedzieć. Spróbuj się uspokoić, posłuchaj mnie. Byłem nieostrożny, ujawniłem się. Nie rozumiesz, że nie powinnaś nikomu o tym opowiadać. W przeciwnym razie narazisz na niebezpieczeństwo siebie i tego, komu o tym powiesz. I nie chodzi o mnie. Są inne wampiry. Mia? Co? Słyszałaś, co powiedziałem? Tak. Wypuść mnie, proszę. Wiktor myślał o czymś przez kilka sekund, a dopiero potem odpowiedział. Oczywiście nie będę cię zatrzymywał, tylko wezwę ci taksówkę. Billy, halo. Mam nadzieję, że dzwonisz, aby powiedzieć, że wszystko załatwiłeś. Boże, mnie przeraża to, co ja mu zrobiłam. Przepraszam, ale wszystko naprawię. Przecież to takie proste, wykończyć jedną, jedyną dziewkę. Jak udało ci się to schrzanić? Wybacz mi, Billy. Daj mi trochę pieniędzy, potrzebuję lekarza, ale nie wolno mi iść do szpitala. Czy ona cię raniła, Fryderyk, ty kretynie? Po prostu miała szczęście. Dobra, dostaniesz pieniądze. Dziękuję, dziękuję, Billy. Zamknij się i zapomnijmy o tym. Masakra. Dziękuję, Billy, dziękuję. Boże, oni są straszni. Płaci mu pieniądze, żeby na lekarza, żeby mógł dalej mnie gnębić. Jeżeli wciąż masz nadzieję stać się jednym z nas, zrób wszystko jak należy. Może lepiej odczep się ode mnie? Cała droga od domu Wiktora Mia przebywała w dziwnym nie wiem, nie widziałam, odtrąceniu, nie wiem, umysł odmawiał przyjęcia za realność tego, co przeżyła. Jak tylko dziewczyna znalazła się sama na nocnej ulicy, wrócił strach. Prawdziwy wampir, prawdziwy wampir. A przedtem napadł na mnie maniak ze starego domu. Zaczęła oglądać za siebie i wypatrywać w ciemność, lecz wydawało się, że w pobliżu nie było nikogo. Co we mnie wstąpiło? Jak mogłam się w coś takiego wplątać? I co teraz robić?
Na terenie kampusu było cicho, jak zwykle w nocy. Zaczęłam się bać pustych korytarzy i schodów. Nagle Mia wspomniała słowa Wiktora. Są też inne wampiry. Naprawdę, z cieniami się nie postarali, kochani. Patrzcie, cień kompletnie nie jest podobny do Wiktora. Wiktor raczej tak nie wyglądałby. Wiktor nie nosi takiej koszulki i ma trochę inaczej włosy. Wygląda bardziej jak śmiertelnik ten cień. One istnieją i trzeba się ich bać. Triszy jeszcze nie było. Innym razem Mia zastanawiałaby się, gdzie podziała się jej przyjaciółka, lecz teraz mogła myśleć tylko o jednym. Wiktor jest wampirem. Była na imprezie pod hasłem Maskarada wampirów. Czy mogły być tam też inne wampiry? Mogły. Właściciel domu jest człowiekiem. Postanowił mnie zabić po tym, jak uciekłam. Za co? Dziewczyna położyła się do łóżka. Rzecz w tym, że pytałam o kto zorganizował maskaradę. Innych przyczyn nie wyjdzie. Pewnie boją się, że nie wiem, że zdradzi ich świat, że się dowie za dużo informacji. Takie teraz jest życie, że nie można się interesować czyimś życiem, no po prostu to nie wchodzi na dobre niestety i potem są problemy. No, nie zaprzeczam, że jest to dość przerażające, szczerze mówiąc. Rzecz w tym, że pytałam o... Okej. Czyli właściciel domu chroni wampiry. Nie Wiktora, a te inne. Wiktora nie chroni. I wtedy puzzle w głowie mi ułożyły się do końca. Dziwaczna parka w czarnej i czerwonej maskach. Oni też są wampirami. Mia długo jeszcze myślała o tym, co się jej przydarzyło ostatnimi czasy. Lecz o świcie zmęczenie i stres dały o sobie znać. Kiedy Mia się obudziła, Triszy jeszcze nie było. Trzeba byłoby do niej zadzwonić. Ale nie mam już telefonu. Mia wspomniała wczorajszy dzień. Straszny ten dzień. To nie był sen. Opatrunek na ręce jest tego dowodem. I zgubiony telefon. Dziewczyna wstała. Byłoby nieźle wziąć prysznic i się przebrać. Potem zajdę do sąsiadki i pożyczę telefon. Po pół godzinie Mia wróciła korytarzem z prysznica. Podeszła do drzwi sąsiadek i chciała zastukać. Lecz nagle usłyszała zza drzwi stłumione głosy. Naprawdę? Tak, mówię ci, ona płakała. Trisha i łzy, jestem w szoku. Mia pokręciła głową. Trisha płakała? Tylko nie tego mi brakowało. W każdym razie żyje i wróciła.
Trisha, cześć. Cześć. Oj, biedna, co z ręką? Ale usta zrobiła takie jak do pocałunku. A tak, upadłam, drobiazg. Mia od razu zauważyła, że Trisha jest roztrzęsiona, lecz oczy przyjaciółki były już suche, a makijaż nierozmazany. Megan mogła skłamać w sprawie łez. Sama jesteś tak biedna? Co się stało? Ted, prawdziwy! Tu nastąpiło mocne słowo. Jedne z tych, których Trisha używała, gdy była naprawdę wściekła. Ale które to było słowo? Prawdziwy? Ted? Ted prawdziwy, czyli pewnie prawdziwy. Albo Ted, ja nie, Ted nie, to był taki żart z tym Tedem, że to było słowo to pewnie prawdziwy. Ale mocne słowo prawdziwy? No bez przesady, tego słowa się używa na co dzień często. Opowiadaj, co się stało. Okej. Mia usiadła obok i objęła przyjaciółkę. Na łóżku leżały mokre chusteczki, widocznie Trisha jednak płakała. Kurczę, wyobraź sobie. Dziwne, ale że zwykłe życiowe problemy koleżanki pomogły mi zapomnieć o jej własnych, nadprzyrodzonych i niebezpiecznych przygodach. Spacerowałam z nowym chłopakiem, John. Jest miły i wesoły. I nagle urządził scenę zazdrości. Napadł na Johna i w ogóle masakra. Co na to John? Powiedział, że mam walniętych kumpli i poszedł sobie. A po co przeżywać? Po co ci chłopak, który boi się byłego? No słaby taki. Faktycznie. Nie chodzi o Johna. Ted mnie śledził. On całkiem zwariował. Co mam robić? No po pierwsze, czy Ted nie zasługuje na jedną szansę? Nie martw się tym głupim Tedem. Myślę, że Ted... Może bym jeszcze, w tym jak był drugi odcinek, to może bym jeszcze powiedziała, że mogłaby dać tę szansę Tedowi, a teraz już bym powiedziała, że nie może dać, no bo on jest jakimś pieprzonym stalkerem, jak oni będą razem, to im może odwalić, nie daje spokoju, może to wpłynąć na jej życie, więc nie martw się tym głupim Tedem. On na ciebie nie zasługuje. Nie ma się co dołować z jego powodu. Tacy jak oni chodzą za tobą tłumami, a nawet lepsi. No. Tacy jak on chodzą z tobą tłumami, nawet lepsi. Nie będziesz chyba płakać z jego powodu. Jeszcze czego? Zuch dziewczyna. No i super, płakać nie ma co. No, ale po Wiktorze to bym płakała na całe noce i całe dni. Może jesteśmy parą jeszcze. W sensie trudne relacje, ale zmienią się i będziemy najlepsi. Najlepsi na świecie. A co po drugie? Jak się go pozbyć? Widzę tylko jedną opcję.
Masz numer Astona? Droga dyplomacji. Tak, wysłać ci? Zgubiłam telefon. Kurka, nieprzyjemnie. Będziemy kupować nowy. Może najpierw załatwimy sprawę z Toddem. Aha, trzymaj. Zaraz wrócę. Co zrobi Mia? Dobra, kochani, czekajcie chwilę. Jestem. Mia wyszła na korytarz. Ona. Telefon do Astona będzie miał wpływ na dalszy przebieg historii. Okej. Tu Mia. Mia z Trishą, wszystko w porządku? Tak, po prostu nie mam swojego telefonu. Jak mogę pomóc? Trzeba odpędzić od Triszy jednego chłopaka. Duży jest? Aston, ty jesteś normalny? Boże, duży jest, jakie pyta. Sądzisz, że mogłabym cię prosić, żebyś pobił człowieka? No właśnie, to pierwsze to jest nielegalne, a po drugie bójki, nie lubię bójek za bardzo. Wolę rozwiązywać sprawę pokojowo. Bójka jest fajna tylko wtedy, kiedy jest nieprawdziwa. Albo kiedy ktoś się bije w mojej obronie, wtedy jest fajna, ale tak, żeby nic mu się nie stało. <laughs> Nie wiem, czy tak się da, ale żeby prawie nic. Sądzisz, że mogłabym prosić, żebyś pobił człowieka? Ho, więc co? Nie wiem, coś wymyśl, pogadaj z nim, może na temat. Powiedz, że jesteś jej nowym chłopakiem, że u was wszystko na poważnie. Mam ci podpowiadać, jak się rozwiązuje męskie problemy? Pff, dobra, a o kogo chodzi? Wyślę ci numer, nazywa się Ted. Tylko Aston, błagam, bez chamstwa. Tak, jasne, jasne. Przypomnij mi, Mia, dlaczego to robię? Bo jesteś uczynny. Dziewczyna, której się dostaniesz, będzie szczęściarą. Cześć. Cześć, dziękuję. Cześć. Jak to cześć dziwnie zabrzmiało. Jak? Mam nadzieję, że wszystko załatwione. A jak ja mam nadzieję? Dziękuję. Nie ma za co. Następną połowę dnia przyjaciółki decydowały się, jaki model smartfona można kupić Mii. Okej. Kochani, to by było na tyle z pierwszej części tego odcinka. Także buziolce, buziolce, buziolce. Kocham Was i witajcie się, widzimy się w kolejnej części. Pa, patki.